Opening sera, nie?
Faja, powiększ obraz.
Nie, nie powiększam.
No nie, bo chuja widać poważnie, kurde.
No trudno, to...
No, większą kamerę.
Nie, nie powiększam.
Ale tylko trochę, kurde, większą.
Nie, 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 nie.
Aj, patrz, ludzie cię proszą o to, a ty nie mówisz, że nie.
Nie. Nie powiększam. Nie powiększam kamery. I koniec. Bo wy sobie dajcie na full ekran. Dobra. Serek. Dobra. Trzeba zmierzyć czas. Ktoś tam mierzy czas? Dobra, jest 21:14:11, czyli jak będzie 21:15, zaczynam wpierdalać. No, przypominam, jest to 1 kilogram serka z truskawkami.
Dobra.
Idealny do sernika na zimno.
Dobra, czas operacyjny, czekaj chwilę. Czas operacyjny? Bo się trzeba założyć z kimś, kurde, nie?
Dobra, to ile myślicie? Jeszcze 20 sekund. Ile wpierdolę ten serek?
Ale Norbi jest.
No to niech ogląda, bo to był jego pomysł.
Ja mówię 3 minuty.
No cześć wam.
No się
Siema.
Dobra.
Ja mówię 3 minuty.
5, 4, 3,
O masakra. Ty faja, ale nie chciałem ci powiedzieć, ale lepszy jest waniliowy. <laughs>
Jak on to jeszcze później poprawi, kurde, 8 jogurtami
Ja nie!
i zapije to, kurde, winem, to jutro będzie srał dalej niż, kurwa, opiewie.
Nie będzie.
Jak nie będzie?
Jasne, że nie.
Patrzcie lepiej na streama.
Właśnie oglądam. Następnym razem prosimy o śliniaczek.
Ale on będzie srał dalej niż widzi, chłopie, jutro.
Nie.
Faja z brody sobie weź popraw.
Faja ma taki żołądek, że po prostu, wiesz, daj spokój.
No nie, ale taka ilość, kurde, sera i jogurtu, chłopie, plus wino później?
No to co, trochę więcej białka będzie miał.
Ale on to jeszcze później zapija litrem, kurde, wina, nie?
0, 7, 5.
Na kiblu będzie wesoło.
Czemu ci faja streama rozłączyło?